Cześć. Jak myślicie, czy klocki pewnej znanej firmy na cztery litery dają szczęście? Przynajmniej dzieciom? Ja kiedyś odnajdując odpowiedni zestaw pod choinką, czułem się najszczęśliwszy na świecie. A dziś będzie króciutko. Bo dzisiaj się spotykamy, żeby zastanowić się, czy szczęście jest możliwe. Innymi słowy, czy wykonalne jest osiągnięcie szczęścia? Oczywiście rozmawiamy tylko o życiu przedśmiertnym, obecnym, a nie pośmiertnym, przyszłym. Odpowiadając na pytanie wprost, myślę, że nie. Koniec odcinka. Żartuję. To jeszcze nie koniec odcinka. A co do możliwości szczęścia... Cała moja dzisiejsza rozkmina wzięła się z jakiegoś tweetu czy posta opublikowanego przez szalonego słoweńskiego psychoanalityczno-marksistowskiego filozofa. Tak, tak, zgadliście. Slavoja Žižka. Na pytanie fanki, jak osiągnąć szczęście, odpowiedział zaczynając od dosadnego Happiness was never important. I wiecie co? Ja się z nim trochę zgadzam. Koncepcja szczęścia jest oczywiście bardzo miła i pociągająca, ale coś w niej porządnie śmierdzi. Od dawna mam poczucie, że w idei szczęścia jest jakieś oszustwo. I to dość perfidne. Żeby udowodnić zbrodnię, trzeba znaleźć motyw. Zanim jednak pomyślimy nad motywem, zastanówmy się na chłodno, jak technicznie miałoby wyglądać osiągnięcie szczęścia. Zaryzykuję stwierdzenie, że wszyscy ludzie, którzy pragną szczęścia, czyli w zasadzie wszyscy ludzie, widzą w nim pewną wartość nadrzędną i są w stanie permanentnej pogoni, gonitwy za szczęściem. Był nawet taki zgrabny, na wskroś amerykański film z Willem Smithem, Pursuit of Happiness. W polskim tłumaczeniu właśnie W pogoni za szczęściem. W tymże hollywoodzkim potworku bohater przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent filmu goni za szczęściem, aż je dogania I tu urywa mu się film. Tu się film. Film bardzo subtelnie wciska nam więc teorię, że jak odpowiednio długo za szczęściem gonić, to można je dogonić. No wielka szkoda, że jednak nie widzimy za bardzo, co się dzieje z bohaterem filmu po osiągnięciu szczęścia. Czy przestaje gonić? Czy skoro osiąga szczęście, to już mu nic więcej do życia nie potrzeba? Osobiście odnoszę wrażenie, że z tym szczęściem jest trochę jak z mającym mnie niegdyś motywować do sprzątania powiedzonkiem mojej kochanej babci. Nie mów, że zrobisz coś jutro, bo jutro jest zawsze jutro. Choć brzmi to dość absurdalnie, to rzeczywiście, kiedy nastaje jutro, w momencie naszego wkroczenia w nie, znowu jest dzisiaj, a jutro jest dopiero następnego dnia. To dość banalny paradoks, ale nie da się doścignąć jutra. Nie da się być jutro. Co do jutra można snuć tylko plany. I tak to nasze nieszczęsne, cholerne szczęście ma w sobie coś nieuchwytnego. Dość obszernie bada to psychoanaliza. Ten stan szczęścia potrafi istnieć nawet bardzo wyraźnie w naszej fantazji. Ale już kiedy sny czy inne marzenia stają się rzeczywistością, to niekoniecznie. Osiągnięcie szczęścia w klasycznym pojmowaniu wiąże się z jakimś celem. Jak zdam maturę, jak znajdę sobie dziewczynę, jak się z nią prześpię, jak dostanę podwyżkę, jak wygram milion w totka. No właśnie, nieraz nawet osiągamy punkt wyobrażonego szczęścia i wtedy wcale nie jesteśmy szczęśliwi, za to widzimy jeszcze wyraźniej, że tuż za kolejnym zakrętem jest już na sto procent nasze szczęście. Nie byłbym sobą, gdyby ta cała zabawa nie skojarzyła mi się z seksem. Może nie każdy utożsamia sobie od razu satysfakcję seksualną ze szczęściem, ale myślę, że mechanizm jest tutaj bardzo podobny, jeśli nie identyczny. Poznajemy kogoś atrakcyjnego dla nas seksualnie. Nawiązuje się niewinny flirt, potem zaczyna się już całkiem winne uwodzenie i tak krok po kroku, dotyk za dotykiem, już oczami wyobraźni widzimy seksualną satysfakcję, którą możemy osiągnąć już za chwilę. Jest przyjemnie, coraz przyjemniej, gorąco, coraz goręcej. Raz i dwa. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dochodzimy, dochodzimy, dochodzimy. Jest to orgazm i już satysfakcja nam gdzieś uciekła.
Niby byliśmy tam z tą satysfakcją na szczycie przez chwilę. Może przez sekundę, może przez trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, ale już po ptakach. W zasadzie czujemy rozczarowanie. Co jurniejsi mogą spróbować repety, ale schemat na milion procent się powtórzy. No dobrze, powiecie, ale mimo całego rozczarowania my lubimy seks. No dobrze, odpowiem. Ja mimo wszystko też absolutnie nie pogardzam. Może więc y, nie ma nic złego w polowaniu na szczęście czy inną satysfakcję. Na tego nieosiągalnego króliczka. Żiżek w przytoczonym przeze mnie poście swoją wypowiedź kończy tak. True masters are never... No dobra, nie będę się wygłupiał naśladowaniem mistrza. Żiżek stwierdza, że ci, którzy naprawdę rządzą, nie są specjalnie zainteresowani ani szczęściem, ani już szczególnie gonitwą za nim. Szczęście i pogoń za nim to domena niewolników. Dywagacja nad tym, kim są ci prawdziwi władcy świata i czy rzeczywiście istnieją, to już materiał na inną bajkę. Ale rzeczywiście jest coś na rzeczy naszego niewolnictwa i szczęśliwej marchewki. Kto słyszał Żiżka choć raz, wie, że jego ulubiony rzeczownik to ideologia. I muszę się zgodzić, że szczęście, o którym mówimy, stało się kwintesencją ideologii. Jego obietnica tego szczęścia tuż za rogiem, tuż za kolejnym checkpointem, doskonale motywuje ludzi do działania, do pracowania, zarabiania, gromadzenia pieniędzy i oczywiście ich wydawania, wydawania i jeszcze raz wydawania. Ideologia ideologii ideologią pogania. Jak już kupisz sobie to luksusowe auto, to będziesz szczęśliwy. No dobra, ale jak już kupisz sobie to mieszkanie w tej dzielni, to już będziesz najszczęśliwszy. A jak teraz sprawisz sobie jacht, wiecie, o co chodzi. Takim ostatecznym dla mnie przykładem najczystszej ideologii, my goodness, pure ideology, jest absolutny majstersztyk religijnej obietnicy szczęścia. Kościoły obiecują, jak najbardziej dostąpisz szczęścia, ba, i to wiecznego, tylko że dopiero w kolejnym życiu. Tak więc nic się nie martw, ani się nie poddawaj. Módl się i pracuj, przestrzegaj tej oto listy zasad, a będziesz szczęśliwy. Po śmierci. Szczerze podziwiam geniusz takiego stawiania sprawy. W końcu można zareklamować luksusową furę, że nie spełnia pokładanych w niej oczekiwań. Ale kto wróci z reklamacjami z zaświatów? To może olać po prostu kwestię szczęścia? Proust powiedział kiedyś rzekomo. Asekuruję się tym rzekomo, bo akurat nie cytuję samego Prousta, a film Little Miss Sunshine.
No więc za Steve'em Carellem. Proust stwierdził jakoś przed śmiercią, że w swoim życiu wiele lat cierpiał i był nieszczęśliwy, a szczęśliwy był tylko przez kilka lat. I były to absolutnie zmarnowane lata w jego życiu. Żiżek stwierdza coś podobnego. Jedynym źródłem głębokiej życiowej satysfakcji jest zmaganie się i walka. I to najczęściej z samym sobą. Brzmi dość absurdalnie. Zupełnie jak człowiek absurdalny. Może dlatego jest tak bliskie moim poglądom. Nie zacząłem od niczego, nie tyzysychy oczywiście. To dla dobrej tradycji przynajmniej z nim skończę. Oto w Woli Mocy Fryderyk Wielki stwierdza. Przyjemność nie może być celem, bo przyjemność i nieprzyjemność to są tylko skutki, zjawiska towarzyszące. To, czego człowiek chce naprawdę, to jest przyrostu mocy. Nietzschego można kochać, tak jak i nienawidzić, ale chyba warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy szczęściopodobne stany powinny być celem naszego życia? Czy może tylko jego konsekwencją? Cześć.